Dowódca korpusu, generał broni Rainer Korf, zdecydował się na trzy sposoby wspierać Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Pierwszym sposobem jest już teraz, mamy rozstawione puszki oblepione serduszkami, gdzie cały personel kwatery, przedstawiciele jedenastu krajów, którzy służą u nas, wrzucają pieniążki. Po finale odstawimy te puszki do organizatorów, gdzie zostaną te pieniążki zliczone. Drugim elementem wsparcia i współpracy dowódcy, przekazania swoich darów na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy są dary przekazane na aukcję. Są to trzy rzeczy. Pierwszą rzeczą jest pamiątkowy srebrny ryngraf. Jest to, jest to unikalna rzecz wytworzona specjalnie na dwudziestą, na dwudzieste obchody Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Będzie to zlicytowane, wystawione na licytację za kilka dni, jak tutaj zostałem poinformowany przez agencję. Drugim darem jest dwuosobowe zaproszenie na przyjęcie noworoczne organizowane przez dowódcę korpusu siedemnastego stycznia przyszłego roku. W tym przyjęciu będą uczestniczyć wszystkie znakomitości, znamienici goście, władze Szczecina, władze regionu, będą też goście z kręgów kulturowych i naukowych, także też warto zlicytować to zaproszenie. Trzecim darem będzie ekskluzywna wizyta jednodniowa w korpusie i w jednej z jednostek korpusu, gdzie taki zwycięzca tej aukcji będzie mógł zobaczyć, jak pracuje korpus, jak pracuje się w niemieckiej jednostce, bo to w niej będzie też przebiegała ta wizyta. Pojedziemy z tym gościem, z tym zwycięzcą do Prenzlau, do sześćset dziesiątego Batalionu Łączności.